W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeżeli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. By być synami Ojca w niebie, mamy tak jak On postępować, czyli zarówno wobec przyjaciół, jak i wobec nieprzyjaciół mamy ich miłować. Patrzymy na Boga Ojca, który w taki właśnie sposób postępuje. Bóg Ojciec nie wzbudza sobie, mówiąc tak po ludzku, emocji negatywnych czy pozytywnych, ale daje dobro, aby ludziom dać życie, aby ich doprowadzić do wieczności, aby ich przekonać o swojej miłosiernej miłości. I my jako Jego dzieci wchodzimy w ten trud Boży. Nie należy więc kierować się sympatią czy antypatią, ale należy kierować się miłością do Boga. Wówczas będziemy przekaźnikami Jego miłości, Jego miłosierdzia. Panie Jezu, daj, abyśmy tak mocno przylgnęli do Ciebie i byli przeniknięci przez Twojego Świętego Ducha, abyśmy byli wiernymi świadkami Twojej miłości. Na to dawanie miłości Bożej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.